Shotgunem, wiesz co?
I tak samo z porterem.
Już gozi.
Widzicie, żeby ktoś kiedyś to z portera?
Już co się dzieje? Seba, chcesz misję?
Panowie, ostatni posiłek przed śmiercią. Shoot me.
Jest ten. Dobrze, wierzę, że może to...
Ej, ej.
Ej, nie żyję. Zastrzelili mnie. Ja z lewej strony dostałem.
Gdzie?
Pół do 11.
Ty. Chcesz wchodzić?
Ja wszedłem.
Ale jeszcze wyżej. Tu jeszcze sobie... Szyję, schowaj.
Przejebane.
<laughs>
<laughs> Strzelił. Ej, dostałem. Macie bandaż?
No, rusz się stąd.
A.
No ruszyłem się. Dobijamy szybko.
Kuźwa, kto ma szybciej.
Zabijaj.
<laughs> No. Którego właśnie zabiłem.
Kurwa, Seba, jesteś tam. Bij go!
No, krwawie.
<laughs>
Jezus! Jezus Maryja!
Gdzie jesteś?
Gdzie jest?
Jezus, strzela do mnie. Jezu, nie mam złamaną nogę, leżę.
Gdzie?
Gdzie ten koleś jest?
Jezu, gdzie jest siekiery? Już dwóch jest gości. Nie żyję.
Gdzie?
Nie żyję.
Zabij go, zabij go.
Znaczy, jestem unconscious. Siekiery.
Ej, jakiś koleś, nie, to ten z pickaxem, to ten z pickaxem!
Koleś.
Białej koszulce
Zabity. Nie żyje, nie żyje, zabiją go. Ej, za tobą Maciek. Ja nie mam ammo.
Nie żyje. Nice shot.
Die.
Jestem czego
I fucking told you! Allah Akbar! Allah!
Się zatrzyma?
How are you? Oh.
Dostał, dostał, dostał.
What the fuck? What the fuck?
A, zabandaż go.
O.
I'm gonna give you a magnum, okay?
Yeah, thanks.
Yeah, but you have to kill yourself with it, okay?
Who are you guys? I have to kill myself.
Yes, you have to kill yourself.
Alright, well, yeah. Okay. At least tell me who you are. You're not gonna kill
I am
We are...
me.
John Paul II.
Are you a clan? Okay, right. Later, guys.
Lol.
Stop, man, man, stop, stop. Hey, stop.
Strzelcie mu w nogi.
I will shoot you, <laughs> just stop, man.
Ej, gdzie jesteście? Tu którego?
Do you like My Little Pony? That's good. Do you like ponies? Answer.
Może jednak.
You are such a dumbass, man. Such a dumbass. Why you didn't stop? Why? No, zabiłeś go.
<laughs> Zabiłeś go.
Co wiem? To nie jest sieroń.
To nie jest sieroń.
Nie. Do you know about Polish... Do you know about Polish Pope?
Sorry, I don't understand very good.
Polish, yes, Polish Pope.
Polsku potrafię.
Nie, nie shotguna.
A, no siemano. <laughs> Spoko luz, mogę wstać może?
Ale czemu?
To jest żenujące.
Mój kumpel w tym moment, on tam on ma taki fioletowy, jak się mówi, kurde, plecak, no.
To jest żenujące. Nie wiem, że.
Ja mieszkam w Niemiec, także ciężko mi się troszkę mówi, ale...
Zabijcie go, proszę. Zbyt, zbyt duża żenujcja. Trust me, don't do this, don't follow me. You're gonna die, really. Do you understand me? You have to go back. You can't go to Electro. Don't go to Electro, you're gonna die. We're gonna see, we're gonna see.
Do maszyny?
This is last warning. Don't go there. Last warning. You understand? This is last warning, man.
Tu wyskoczyć.
Gonna die, you're gonna die so hard.
Puść mnie!
Rekt! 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 Bij go! Ła, kurde.
To jest shotgunów.
Zabij go.
What are you doing?
Tu stop! O Jezus! Tak, cancel. O, czekaj.
Yeah, we are friendly. Yeah, we are friendly.
Chodź. Czekaj się, łopatą powalnę.
No czemu nas nie zabił?
Ja będę snajpił, tylko zejdę z wieżyczki.
Nie żyję.
Jeszcze raz
Nie żyję.
Chyba zaraszował ich.
Dupa.
To strzela nas?
Tak.
O, udało się.
Ej, kto strzela do nas?
Dobra, Seba, musimy do get to the choppa. Okej, jestem, jestem! No, nie żyję.
Jak się wsiada? Mam, biegnij, jedź! No i umarłem, dzięki.
Ja też mam. Dobra, Seba, musimy do get to the choppa.
To jest tego. To jest
No.
Ja jestem Gasitą, ja jestem gasitą.
Dostał, dostał. That's nice.
Dostał.
Cholera!
Wielkie
Lost boys, shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys, shouts to all my lost.
Kto strzelił po